Siema, ja jestem Fikusek, a dzisiaj chciałem wam przedstawić, jak będę sobie grał w tryb kopania, ponieważ jest nowe wydarzenie, a także przez dziesięciolecie doszedł tam nowy content i tak dalej, więc chciałem wam pokazać po prostu, co tutaj się zmieniło. Film ogólnie zmontowałem z dwóch filmów, które nagrałem. Jeden będzie z randomowymi osobami, po prostu klikam kopanie, szybka, mis, y, szybka akcja, a drugie będzie z Cherrym, Wiczką, a także z Oliwią, więc zapraszam. Jeszcze inny youtuber mi się wpierdzielił na film, czyli z nami. Siemaneczko, jestem Fikusek, a dzisiaj ze mną Czarna Girl.
Elo.
I będziemy sobie kopać, ponieważ słyszałem, że jest, są nowe właśnie biomy i tak dalej. Pozdrawiamy wszystkich. Słyszałem właśnie, że są nowe biomy, bo aktualizacja na dziesięciolecie weszła i chciałbym to zobaczyć w sumie, bo już przed chwilą nagrywałem i żadna mi się ten nie ujawniła. A są niby trudne. No jak sami też widzicie, w prawym górnym rogu meczyk trwa trzydzieści pięć minut zamiast pół godziny, więc takie zmiany. I w sumie nic nie mam więcej do dodania. S. Ale mnie, mnie tak źle nie ten, nie idzie.
A ty lepiej do dziury własi kop.
Nie wiem.
Nie wiem. Ja nie gram w kopanie, nie?
No też nie właśnie.
To też.
Dwóch nubów na kopanie. Ej, ale dajcie jakiś świat, ja chcę coś zobaczyć. Wow. To skarb. Mam skarb. Chodźcie tutaj. Czemu zwykłego chesta trzeba w trzech otwierać, no? Może dlatego, że nas sześciu łącznie, ale bez przesady, no. Oni tu przyjdą, o. Przyszła. Tylko nie wiem, o co chodzi. Kurde, dużo nas tu. Ale dobra, fajne. Im więcej, tym lepiej, tym szybciej teoretycznie. Dobra, chodźcie, kopiem. Trzeba w dół kopać kamień, w dół trzeba kopać kamień, no. Zniknęła skrzynka i już nie ma jej słyszeć. Do, y, słychać. Dobra, lecimy dalej, no. Tu jakaś jeszcze jest. Ale tej też nie usłyszymy stąd. Dobrze, no ogólnie jedna osoba różowa, nie wiem, o co chodzi, ale została u góry jeszcze. A my kopiemy się w dół, więc niezły biom. Dobra, no niezły cięższy biom, to już było na sto procent. Dobra. Wbijcie na kanał do Cherry'ego, on codziennie filmy wstawia.
<laughs> Daily. Ja górnik.
<laughs>
Ej, nie no. Są wakacje, to można daily robić.
Ale ty byś ten drugi film w końcu wstawił.
Zioło.
To by było dobrze.
No nie. Nagrywałem go dawno. Się skapną, że jest w poprzednim sezonie. A po drugie, mam tam mniejszy level. Chyba o dziesięć leveli.
<laughs> Kurde, jakby teraz kryształki były, to byś jeszcze...
Jeszcze dzisiaj dziewięćdziesiąty.
Ona pisze, że oddawarkę dali ten. Dobra.
No i my gramy po co innego.
Zajebiście, mnie zamknęli.
Fikus. <laughs>
<laughs> Teraz ja was zamknę. Pato, jaki... S?
No i co my prawie zabiłeś? Ja teraz stawiam.
<laughs> No ej, ja też prawie dadłem.
A nie wiem czemu bomby teraz, a nie później.
No kurde. Idealny timing.
Nie wiem.
Dobra.
Nie wiem, w sumie zrąbaliśmy z tymi bombami. No nie, no przecież on na mnie zabije!
No Boże, ja zaraz umrę.
No zabili mnie, no. <laughs>
O Boże, dwie bomby naraz. No i weźcie.
Jakie zgranie.
Co? Boże. Kopiemy okropnie.
No kurczę, dawaj to. Tu musi tu być. To się złamnę. Kurde, dzięki ziomek. Wysadzamy, kurde, wszystko, żeby mieć, ale o co chodzi? Gdzie on jest? Nie chce mi się wpierdzielać drabą. To jest cheaterstwo. Ten drabę trzeba pierdzielnąć? Okej. Co się tutaj stało? No, mamy skrzynię. <laughs> I o to chodziło, dobra. Bo się trochę zgubiłem obok siebie. Dobra, ale mamy to. Trochę nam to zajęło, nie powiem. Nie, tu wszędzie T N T jakieś napierdzielałem. Dobra, ona tu bombę postawiła, ale ona jest totalnie ciulowa. W ogóle mnie zastanawia, po co ludzie wchodzą na górnictwo, żeby wyjść po czasie. Nie wiem, trochę dziwne, ale nie będę wnikał, nie? Ekipo, dawać idziemy, no. Okej, mam biom. A to jest kurde piekło już. To niezłe biomy, wam powiem, nowe. No, znacznie trudniej było niż zawsze, kurde. No for real. Ja pierdzielę. Wybaczcie, ale nie czekam. Nie no, bym poczekał na nich, ale ten. Ja nie wiem, o co chodzi, jakoś mega długo i tam schodzi. Też chyba legendy nie będzie, więc kurde. To dobrze.
No, faktycznie.
Kurde. O!
O, dobra.
Essa, jeszcze Epic Nor, ej. A to nie jest nic nowego. To nie jest nowy świat. Chodź tu. Cherry.
Gdzie? Gdzie? A, dobra. <laughs> Nie widziałem.
Let's go, boys. No i się każdy trzęsie. Ale ta nuta z B S P tak mnie...
Odbierz. I co mamy? No co mnie stawiacie? No i umierajcie tam.
Dobra, się spaliłem w lawie jak w saunie. Ej, tam chyba nowy biom był.
Ja będę skakać. Co ja?
Dobrze. No ten, wysadzili bombę i chyba był tam od razu. Nie wiem.
Mm, nie widziałem tam jakiegoś tam. Ale dobra.
No niech tak będzie. O. Pablo. Jakiś kot. A może to nie kot?
<laughs> To mój Pablo.
<laughs> Dobra, to jest hot dog.
Pablo.
<laughs>
Ej, bo pytają się na ten. Wysyłają wiadomości.
No nie, no. Zjarałem. <laughs> <laughs> Odpisywałem jej i ten.
No i co za idiota.
<laughs> Wpadłem, no. No jego. <laughs> Rozumiem. Aha, no jo. Słowo rozumiem, cenzurę, no ta.
Aha.
Dobra, napiszę wiem wtedy, no. Dobra, jestem w lawie, ale ten, tylko lekko mnie nogi macza. Nie wiem co gadam. Ej, ja tu widziałem biom. To ma być pięknie. Dobra.
No bo ty masz jakąś schizofrenię.
Bombę walę. O kurde, ktoś inny postawił.
No Boże, jeszcze teraz stawić bombę.
Ej, odbiło mnie.
Dobra.
Jestem w suficie. Teraz ja układam.
Czekaj, stawiam bombę. No.
Teraz postaw. <laughs>
Mogę tak. No i co?
Trochę chujowo, stary.
No i... No i... Boże! Weźcie mnie nie straszcie.
Dobra, mnie stać na ostatnią. Wziął jakiś skill. Dobra. I pyk.
Bomba. Dobra, ja tu jestem.
Bomba fantastic. O kurwa, ma ktoś bombę?
No i co? <laughs> Ma ktoś?
<laughs>
Upsi.
Oj, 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 oj.
Um.
Nie gadaj. No ej, przecież my mieliśmy pieniądze ze skrzynki.
Co tu się odbywa?
Odcinek nagrywamy, siema.
A, kurde. Pieprzyłem.
Ale jak chcesz, to możesz z nami wystąpić.
Ja?
No nie wiem, jak już jesteś, to <laughs> może zostać, nie? <laughs> No niech on na tą bombę strzeli, będzie dobrze.
Aha. I co wy robicie na tym odcinku?
No nikt nie ma bomby.
No aktualnie jesteśmy w takiej dupie, że wywaliliśmy wszystkie bomby. I, ak a, i akurat się zrespił klocek, który nie da się ręcznie wysadzić, tylko trzeba bombą, nie? No i kurde, już nie ma bomb.
Aha.
<laughs> No, ona awczy. Ona chyba...
Wiesz, że ja nie wiem, co do mnie mówisz, bo ja nie wiem, o co chodzi w tej grze.
Domyślam się.
Ale dzięki za info. Miło mi.
Dobrze, więc... Y... <laughs> Co robimy, Cherry?
Ja bym zaczął od nowa. Nie podoba mi się.
<laughs> Ja bym właśnie... Z... <laughs> Ja bym właśnie zostawił taki film. To jest gościu ten. To jest pokaz naszego tego I Q, skilla.
<laughs> Tak, koniec filmu.
I sobie coś tam dodajcie jeszcze, no. I internetu dobrego, bo...
Co się wywaliło, że, że od nowa?
No bo kurde, już nie ma jak przejść.
Aha.
A ile masz siana?
Next matcha odpalcie, po prostu.
Dwa.
Ja też mam dwa.
Jak się tak da, nie wiem.
I ona mi pisze, że ją wywaliło. No, tak można powiedzieć, bo tu lata nad moją głową, nie?
No to...
To możliwe, że ten.
<laughs> Faktycznie.
Dobra, więc jesteśmy już w piekle.
I co, wy teraz dokończacie ten mecz?
Ta.
A.
Chodź tutaj.
Ale, ale na odcinku.
Dokończamy meczyk. Na odcinku, no. <laughs> Essa.
Dobra, ja myślałem, że skończysz ten mecz i zrobisz, odpalisz nowy i odpalisz dalej, nie? Nagrywanie w taki sposób. A ty dalej to.
Chodź, tu jest lewa.
Ej, bo ja muszę sobie monitor myć.
Umyj jaja. Pozdrawiam. Dobra, ej, ten piekło jest nowe, czy nie? Ty się znasz?
No.
Wydaje mi się, że... Nie wiem, nie widziałem takiego wcześniej chyba.
No, to jest ten debil.
Ja też właśnie. Dobra, uznajmy, że to jest nowy biom, nowe piekło, macie. Miałem coś nowego pokazać, X D macie. <laughs> Essa, dobra, Essa napisze na czacie. Myślę, że chyba kończymy film, bo co my tu jeszcze przez dwadzieścia minut będziemy robić, skoro już jesteśmy w piekle.
A.
To siema.
Nie.